Michał, dawaj! This is my perfect. I don't want it. This is
To widać na tym
Michał, dawaj to! Odjebało mi przez
Kurwa, zajebisty stary.
No, zajebiście w chuj.
Tak, tylko no jakby czemu ma to dowodzić? No to, no wiesz, no jakby no po tych samych storkach nie można niczego stwierdzić, nie? Ale ja myślę, że to nie ma, to co Sylwester wrzucił, to nie ma jakiego jakby takiego, mieć takiego value, że opatrzcie, co oni odpierdalają, tylko to jest takie przesłanie do Boxdela. Boxdel, ty wiesz, ty wiesz, i ja wiem, i ja wiem. I mu jakiś wycinek z czegoś tam dał, na zasadzie ty wiesz, ty wiesz, ja wiem, ja wiem. No. Zwróć uwagę na nazewnictwo, no ja tych dziewczyn małoletnimi, sprytny, ukryty przekaz. No bo podejrzewam, że też Wardędze ciężko by było na podstawie nagrań, może też nie ma wszystkich dowodów osobistych i tak dalej, stwierdzić jednoznacznie, czy ta dziewczyna ma 14, 18, 50 czy 11, nie? No. Więc nie ma co się tutaj też... <clears throat> Powiem wam tak. Nie jest prawdą to, że film miał się pojawić o godzinie 20, bo już rano ten film było wiadomo, że się nie pojawi. Miał być ten film dzisiaj, ale kurwa go nie ma. No. Jakby ja wam nie jestem w stanie za bardzo powiedzieć, jakie procesy tutaj zachodzą w ekipie robiącej ten film, czy w samej osobie, która ten film nagrywa, ale jest to już, tak szczerze, nudne.
Jest to nudne, bo gdyby z góry, wiesz, tydzień temu, jak niby miał, jak pierwsze jakby głosy się pojawiały, że będzie jakaś odpowiedź, że będzie film, że to, że tamto, nawet więcej, stary, niż tydzień temu, no to i by było okej, film się robi, jak będzie, to będzie. No dobra, no to ludzie se czekają, tam nie wiem, jest ten film, nie ma, no dobra, ale jak z racji tego, że jest to podsycane codziennie, czy to jakimiś storkami, czy to jakimś loading, czy to, czy tamto, to no to już kurwa takie męczące to trochę jest, nie? <clears throat> Bo pierwszy ponoć film był jeszcze w zeszłym tygodniu. Bo znam kogoś, kto go widział i nie, to nie jest TakeFun. <clears throat> TakeFun go nie widział, ale chciał też moim sposobem stówkę zarobić. No, więc znam kogoś, kto go widział. Za dużo się o nim jakby nie rozgadywał. I oni coś niby zmieniają od tamtego czasu. Coś nowego dodają. Coś trzeba z lepszym wydźwiękiem zrobić. I teraz tak, wy jakby też nie rozmawiacie z niektórymi osobami, ale jeśli ten film teraz nie będzie jakimś mistrzostwem świata, jak nie będzie jakimś mistrzostwem świata, to kurwa... To się pojawią podstawowe pytania, po chuj było tyle czekać, nie? Ale zgodnie z informacjami, które ja posiadam, wszyscy ręce na klawiaturę, film ma się pojawić jutro. No. I powiem wam tak. Powiem wam tak. Możecie mi wierzyć na słowo albo nie, ale nawet już ja nie jestem taki kurwa bezczelny, nie? I powiem wam szczerze, kurwa, że ja nic nie wymyślał, kurwa. Ci ludzie po prostu, kurwa, tak działają na tej platformie. No. Proszę cię, przestań zapowiadać film, bo wbijasz do top farmazeuszy. Aha. Ty, Natan i Farmazeusz, pierdoliliście przez tydzień, że film będzie jutro, <laughs> a tak naprawdę specjalnie hypowaliście i dalej robicie pod Boxdela. Tak. No nie, stary, no jakby... Pff. Daj mi jakiś jeden solidny argument, żebym ja cokolwiek miał zrobić w kierunku pomocy Boxdelowi. Jakby, no, jeden logiczny. Ogólnie jak widzisz, że jedzie tir. Zobacz, jedzie tir.
Ja ci to grafiką, kurwa, zobrazuję. Zobacz, jedzie tir, nie? I w tym tirze siedzi Wardęga. Tu sobie siedzi uśmiechnięty Sylwek i zadbany, zadbany. No i on sobie jedzie, stary, 90 na godzinę. 90 na godzinę, bo więcej się nie da. Zapierdala tym tirem. Ma 40 ton brudów. Dobra, nie chce mi się pisać. Albo napiszę. Kurwa, wiedziałem, że się nie zmieści, kurwa. I teraz mój autyzm jest, kurwa, pokrzywdzony. Ma 40 ton brudów. I Sylwester jedzie. Płynie sobie na tej chmurce, tak? Tym tirem z brudami. Sobie płynie na tej chmurce. Tak? To kto normalny, stary? To kto normalny by się tu wpierdalał? Siema, Boxdel jest spoko. To nie jestem ja, stary. <laughs> No. To nie jestem ja. Jak macie Twitcha i on krzyczy: Ja pokażę, stary. Kurwa, nie mogę tego znaleźć. No ale jak przychodzi, stary... Jak przychodzi sobie Twitch i krzyczy Hello, it's me! To ja nie jestem Twitchem, stary. No. To nie jestem ja.
Nie jest to na rękę Boxdelowi, że przedłuża czas wyjścia filmu. Każdy znudzony aferą a Sylwek czeka na jego ruch, więc tak naprawdę nie będzie takiego hype. No ale to jest prawda. Jakby moim zdaniem, moim osobistym zdaniem, to w kurwę błędem jest niewypuszczenie filmu przez Boxdela, nie? Chyba że tam rzeczywiście kurwa nic nie ma. No to wtedy wiesz, to wtedy w jakiś sposób jest to logiczne. Ja nie wiem, zaczynam podejrzewać, że być może to jest jakaś gra, która... Tylko nie wiem, co ma na celu, bo wiesz, możesz głupoty mówić, ale na koniec dnia, jak on tego nie puści i albo wypuści będzie słabe, to traci podwójnie, nie? Wiesz, o co chodzi. Jak nic nie ma, jak mój kolega widział film, no to no kurwa, no ale wiesz. To, że ktoś widział ten film i powiedział, no coś tam mówi, to nie znaczy, że ludzie jak na to spojrzą, to powiedzą, o tak, Boxdel ma rację, ten i ten jest chujem. Internet jest nieprzewidywalny. Więc... A mi ciężko by było jakby parę rzeczy słyszałem, ale z racji tego, że ja tego nie widziałem, to mi ciężko jest powiedzieć, kurwa, czy to do mnie trafia. Boxdel kojarzę gościa. Przecięliśmy się kilka razy na fame, czy przy bandzie, ale nigdy nie byliśmy jakimiś turboziomkami. No ale to jest najsłynniejsza pasta wykopowa odnośnie Boxdela. No. O co chodzi ze storką fame o podziękowaniu dla Boxdela? Spekuluje się, i to ja już słyszałem parę dni temu, że Boxdel jest poza fame'em, nie? I tym razem to nie ma być niby tak, no tylko widzisz, tylko ja ci coś powiem, co się mówi, a potem się to nie wydarzy i będzie kurwa, że cię okłamałem. Ja ci powiem jakby co słyszałem. No to ja słyszałem, że jakby już jest rozwód. Tak zwany out. No. Ja tej storki już, ale widziałem, że była o 18:00. Bo przecież cały Twitter ją wrzucił w tym samym momencie i zresztą ja też ją na Instagramie widziałem.
Czy nie da się tego w CIDG sprawdzić? No jak już to w KRS-ie. Ale wiesz, jakby jaka jest prawda? Prawda jest taka, że jak ty wejdziesz na KRS Fame'u, nie? I sobie będziesz sprawdzał, patrz, KRS Fame MMA, powiedzmy, nie? No i mamy tutaj, no, że mamy tu udziałów i tak dalej, nie? A tu w sumie Rada Nadzorcza jest. No dobra, gdzieś tu są udziałowcy, no chuj w to, nie? Masz tam... No, o. Kurwa, bo to trzeba by było odpis pobrać, żeby byli udziałowcy chyba. Chuj wie, co tu się dzieje. Aktywa, przychód, zysk, wartość firmy 23 miliony. To jest to? Kurwa, tych stron teraz takich tylko po to, żeby ci opierdolić jakieś te... Jakieś cenniki jest w kurwę. No dobra, masz tu tych. Masz tu tych. Też nie do końca jest powiedziane, że jak ktoś zniknie z rubryki wspólnicy albo nie będzie kurwa w zarządzie czy coś, to że de facto z tą spółką nic go nie łączy, bo można... No są różne nieoficjalne metody, żeby taka osoba nadal jakoś uczestniczyła w działalności takiej firmy. Ale no ja słyszałem, że no, ma tak nie być. To nie jest tak, że wiesz, pod publiczkę czy coś, tylko że rzeczywiście cześć, nie? Że siemanko, miłego dnia i te. A co, czy oni go wykupią, czy coś, to ja już nie wiem, nie? Ja z nimi na spotkania nie chodzę. No. Pierdolenie, jakby go wyjebali, to by dali oświadczenia, jakieś storki, że dzięki za 6 lat pewnie dalej będzie, ale ukryje sobie udziały. Jelo na chuj drążyć temat. Wiesz co, ja ci powiem jedną rzecz. Fame to jest firma, nie? To jest biznes. I albo jesteś z kimś kolegą, albo z kimś robisz biznes. Wiadomo, że jak jesteście kolegami i robicie biznes, to jest spoko. Aczkolwiek w momencie, kiedy są takie sytuacje kryzysowe, to musisz sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie, nie? Co ci jest potrzebne do życia? Problematyczny wspólnik czy utrzymanie biznesu? I nie oszukujmy się, że Fame jakby bardzo się nad... Fame jako, wiesz, spółka i tak dalej, bardzo się nadwyrężyło w zeszłym roku, żeby przywrócić Boxdela. I koniec końców pewnie dochodzi
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj z wojskowego, pisałem tak, że będzie przechodzić podpięty.
do takich przemyśleń na zasadzie: no dobra, damy mu kolejną szansę, stracimy tylu i tylu partnerów, stracimy tyle i tyle w reputacji, stracimy tyle i tyle kontrahentów, bo to się zawsze wiążą takie afery z czymś takim. I kto ci zagwarantuje, że za pół roku czy za rok kolejny raz nie wyjdzie coś? No i kurwa, wiesz, no nikt na koniec dnia. Bo już miało pewnie nic nie wyjść. Już miało być dobrze, wiesz. Już było dobrze, już było dobrze. I tu chuj, no i nie było. Ja myślę, że koniec końców ważniejsze niż kolega wspólnik dla ciebie jest, kurwa, mieć co jeść, nie? No. Czy w planie oglądanie Clout? Nie. Chuj.